A więc witam wszystkich serdecznie, pokażę Wam teraz, jak skorzystać z programu AdwCleaner. Tak. Nie. A więc mamy AdwCleaner oczywiście. Tutaj mniej więcej pokażę Wam, jak obsługiwać ten program i tak dalej. Pierwsze, co robimy, to skanujemy sobie komputer. Trwa ładowanie bazy danych. Mamy działania podejmowane przez AdwCleaner. Bardzo dobry program, naprawdę polecam Wam. Sam z niego korzystam. Pamiętajmy, że w każdym z tych yy, yy, podfolderów pliki, D L L, W M I, skróty, zaplanowane zadania, szukamy tego, co nam znalazło. Jeżeli coś tutaj znalazło, to zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi. To to kasujemy. Chyba że to jest e, plik rejestru systemowego, to raczej tego nie robimy. Możemy ewentualnie usunąć część tą z wirusem, a zostawić rejestr w spokoju, żeby nie skasować przypadkiem sobie pliku systemowego. Trwa wyszukiwanie typowych obiektów. No zobaczymy, czy coś nam znajdzie. Miejmy nadzieję, że nie. Ale wszystko się okaże za chwilkę. Także cierpliwie czekamy i dalej zobaczymy, o co chodzi. I pokażę, czego powinniśmy szukać i co może być zagrożeniem dla naszego komputera. Może to potrwać dwie trzy minutki, także uzbrójcie się w cierpliwość. A teraz, jak widzicie, trwa wyszukiwanie plików. Zaraz dojdzie do końca, na spokojnie. O, mamy już oczekiwanie na działania. Przejrzyj wyniki i odznacz obiekty do zachowania. Pamiętajmy, żeby odznaczyć, odznaczyć, nie zaznaczyć, odznaczyć obiekty do zachowania. Więc szukamy, mamy tu Windows Message, Application Data Windows Message. Mm. Na razie tutaj nic nie mamy. Tu też nie. Tu też nie mamy nic. I szukamy tak Nic nam nie znalazło, ale pamiętajmy, że jeżeli, jeżeli chcemy coś usunąć, to musi zostać zaznaczone, czyli powiedzmy, że chciałbym sobie usunąć ten program. To resztę odznaczam. W ten sposób odznaczam sobie resztę i biorę usuń. I wtedy mi automatycznie usuwa tylko ten, ten część programu. Mogę wziąć odinstaluj. Odinstalowując cały program, który się znajduje na tym, na dysku. Powiedzmy, że na, na dysku C tutaj mamy w programie Files, czyli odinstalowujemy, to wtedy usuwamy cały ten program. A jeżeli usuwamy, to usuwamy tylko i wyłącznie ten plik zarażony. Także nic nam nie znalazło. E, więc zapraszam serdecznie do komentowania i oglądania kolejnych filmików. Zapraszam do lajkowania i subowania. Pozdro W B.